Siemano, jesteśmy dzisiaj tutaj z chłopakami. Proszę bardzo, Honda wy, wypuc...
Połamany tłumik?
Co zrobiłeś? Tłumik złamałeś? A, rypnąłeś?
Tak.
A, ale to się jeździ, nie? A nie. Tak.
Raty płacę za niego. O kurwa.
Jadą chłopaki! Ale tędy! Dawaj, wiewiór! Ten, co ja jechałem. Ty, Grzesiu, tam poleciał. Wie, wiewiór rzuca motorem. Uuu! Yeah, to jest enduro, człowiek. E! Na tą półkę, to przysiądź. Daj mu takiego, wiesz, strzała, żeby się napędział, później on już sam wiedzie, nie? Najgorzej jest, bo wiewiór stał, nie? I gaz. Dobrze! Uuu! No. <laughs> Za późno przyczepę złapałeś. <laughs> Jechałeś małym gazem, a tutaj w połowie dajesz za mocno, nie? Niżej gaz. Miałeś trójkę czy dwójkę? Dwa? Trzy.
Trzy i dwa.
No to dwója, ale większy gaz. Tylko tam jest ten, nie wiem co tam jest za.
Takie podjazdy będę robił na zawody.
Ty się dobrze czujesz?
<laughs> No a jak?
Kask se zapnij.
Dobra, jedzie wiewiór. No ale rozpęd to mógł jeszcze wziąć z końca tego. A i trójkąt. No i chłopaki, teraz z innej perspektywy staniemy. No i teraz powinni wyrzucić dwójeczkę i na dwójeczce cisnąć. Zobaczymy, czy im się to uda. Kamera jest? Jest, akcja. Dwuja! Gaz! Gaz! No i czemu puściłeś gaz? To masz wyskoczyć. Widzisz? Jak? Jak? Jak trzyma? No i chłopaki, kolejne podejście, numer trzy. Zaczęli w końcu odkręcać gaz, zmniejszyli biegi na dwójeczkę. Yeah! A! Dobra, teraz jedynka i powoli. Jedyneczka i powoli. Mocno tą nogą dociśnij, mocno dociśnij tą nogą. To już kamień. To już jest kamień. Musisz taki strzał ze sprzęgła i docisnąć mocno tą nogą, z całej siły nogą. O, właśnie, dobra, dobra, dawaj, dawaj. Aaaa! <laughs> Uhu! O! O! Miota nim jak szatan. No i jedzie wiewiór. Mam nadzieję, że mnie nie przejedzie. Idziemy stanąć tu. No i wjechał, wjechał, wjechał. O, Grzesiu ładnie nawraca. Pięknie.
On ma większy gaz. O! <laughs> Ale ładnie w piasek. Dobrze, że tu piasek jest, nie? Dobrze, że tu jest piasek i on se na spokojnie w piach ląduje. A ty zmieniasz biegi? Przecież to jest czterosów, tu dwójeczką. Ja też dwójką z piachu.
O, ktoś tam jeździ motorem.
Gdzie? O, jak ładnie. Aż gaz musiał odpuścić u góry. <laughs> Na kole. Teraz. No pięknie. A czemu do prawej? Tylko teraz długie gaz równy taki ee, i sprzęgłem długim i tutaj pizda gaz cały czas. Nim bez odpuszczania gazu, jaja na bak. Taki długi gaz, tak długie sprzęgło. I tak, długie sprzęgło i już puszczasz sprzęgło i tylko gaz. Eee, ale trzymaj go. Eee. Widzę właśnie, nie wiem co on tam. <laughs> Pomoglibyśmy ci, ale tu jest no help zone. <laughs> Czekaj, dawaj mi to jeszcze raz go kurwa. Z zawiasem, no.
A, chcę.
Także polecam, polecam! Nie czuć w ogóle, wiesz, one tak fajnie tu opa. A zobaczymy na jedynce. Chyba trójkę wbiłem, wiesz? Rusznik. Czarny. <laughs> Nie ma nie.
Jedziemy się napić.
He?
Napić.
I co, zobacz, jedynką. Tylko mówię, kaj, rura! Jedziesz się napić?
Uuu! Idzie ten twój smok. Jedyny minus? Jedyny minus? Masz kół kierownicę, ja bym to nie wiem, stary, do tyłu, bo masz tragedię.
Mi jest...
Wiewiórowi zaczął dymić motor, bo leżał do góry nogami, wiewiór już myśli, że motor się zepsuł, nie? I już mówi, o, motor mi się popsuł, czemu nie powinno tak być? O nie, on dymi! Oga? Mogły się zawory wysypać. No jak odwróciło się, to tak.
Weź nie...
Jak ci działał na tym? A działał ci jeszcze na odwróconym? Na odwróconym ci chodził?
Nie wiem. Na boku mi leżał. Jak...
No to, ale tak z kosem, nie?
No.
Bo wiesz, że ogólnie czterosuwy nie mogą, nie? No odpalono tak się szybko gasi.
No to skasiłem od razu.
Żartuję, nic ci nie jest. Oleju poszło na ozodmy tam do tego filtra, a filtr wrzucił nad wydech, Boże. Tu już patrz, wciąga wszystko jak. Nic się nie dzieje.
No nie wiem.
<laughs> Dobra, wiewiór.
Zadzwonimy do ucha.
Grzesiu upala. Jakie straty, jakie straty? Dawaj tutaj, co się stało?
Yy, zaczepy połamane.
Co się wydarzyło? Zaczepy, już nowy motor dopiero odebrał od mechanika. Ja nie wiem, ja tutaj...
I najbardziej szkoda to tamtych dwóch choinek.
Nie wymieniaj tej firmy, która ci robiła remont, bo, bo będzie, wiesz, że później na internecie ich obgadujemy. Wszystko było uwzględnione w regulaminie. Test dzika niszczy motory. Dobra, wiewiór już połamał tam dwie choinki takim skokiem, więc zobaczymy teraz. O, i nie nagrałem. A wiewiór wjeżdżał. Ło! <laughs> Woohoo! Dawaj, wiewiór! E! Wiewiór! Dawaj, po, masz prostą linię! <laughs> Woohoo! Pięknie! Pierdoli. <laughs> Wiedziałem, że nie podbije koła.
Wjechałem.
Dobra, tu przejedziesz przecież no, z, z baną.
No i wiewiór nie wjechał. Spiaj, bo jadę. <laughs>